Pojawił się taki zapis, żeby zwiększać ilość białka w diecie.
Tak.
Jak jest z tym białkiem? Bo dwa głosy słyszę. Z jednej strony, że rzeczywiście za mało kobiety jedzą białka w ciągu dnia, a z drugiej, że jest taka grupa kobiet, które tak naprawdę je go dużo, bo je dużo wędlin, dużo mięsa i więc jemy białko tylko niezbyt dobrej jakości, mało różnorodnie, czy jemy go za mało?
Na podstawie swoich doświadczeń w pracy zawodowej mogę powiedzieć, że większość pań je białka za mało. Natomiast rzeczywiście jest grupa pań, która ma w diecie dosyć obfitą ilość białka i to jest wtedy, kiedy jest dieta wyjątkowo mięsożerna, bym powiedziała.
To znaczy to są takie osoby i są takie, które i na śniadanie lubią zjeść albo kanapkę z wędliną, albo parówki, na obiad mięso i na kolację znowu coś mięsnego.
Tak. Kanapeczka też przeważnie, tak.
Tak, z wędliną.
Także tak. Z tym białkiem to jest tak, ja wiem, że teraz jest taki bardzo białkowy szał, jest w tym dużo prawdy, ale też trochę przesady.
Mhm.
Rzeczywiście z badań dokładnie właśnie na kobietach tuż przed i po menopauzie wynika, że warto tą ilość białka podkręcić. Trzeba zrozumieć to, że te rekomendacje populacyjne 0,8 gramów białka na kilogram masy ciała to są przede wszystkim tak, rekomendacje ustalane na tak zwanym statystycznym człowieku, którym jest 40-letni mężczyzna prowadzący siedzący tryb życia, więc to już nie jest kobieta, która przechodzi menopauzę, ale co tak.
I chodzi na siłownię.